5 nieporozumień graczy na sesji, w których brałem udział. Chciałem Wam przedstawić takich 5 różnych nieporozumień graczy, które mieli na sesji, wynikające z różnych przyczyn. Czasem może z tego, że zabrakło sesji 0, czasem może dlatego, że gdzieś tam po prostu nie do końca się znali. I były to sesje, w których albo ja brałem udział, albo byłem mistrzem gry, dlatego chciałem powiedzieć o tych 5. Są to takie momenty, które dla mnie były troszkę dziwne, potem się z tego odrobinkę śmiałem, więc no ja mówię, no zerknijcie sami, o czym Wam teraz będę mówił. 5. Spór o defibrylator. Trudne słowo mamy już za sobą, mogę opowiedzieć Wam tą krótką historię. Było to dosyć niedawno, kiedy prowadziłem sesję dla Avengersów niejako, taką właśnie mocno, mocno, mocno awanturniczą, gdzie w zasadzie gracze mieli bardzo duże, bardzo duże powery, więc mogli w zasadzie zrobić wszystko. I pamiętam, że była scena, kiedy jedna osoba gdzieś właśnie straciła przytomność, serce stanęło i w tym momencie któryś z graczy powiedział, dobra, to ja w takim razie moją mocą spróbuję zrobić tak, ażeby niejako znów poruszyć serce tej osoby, bo ona miała tam właśnie takie skille, że potrafiła ta osoba uderzyć prądem. Był to super pomysł, ja powiedziałem, okej, bardzo fajnie robisz to i tutaj wyszedł spór graczy o to, kiedy się używa defibrylatora. Czy wtedy, kiedy serce bije, czy nie bije. I to było strasznie fajniutkie, bo była taka chwila takiej małej spinki między graczami, a potem jeszcze w dodatku po sesji obydwoje mi tam pisali i wrzucali linki z internetów, dlaczego powinno być wtedy, kiedy serce bije, albo kiedy serce nie bije. Było to fajne, uśmiałem się do tego, pozdrawiam serdecznie moich graczy. No ale cóż, no, fajna sesja i tak była dalej, więc gracze się tam jakoś bardzo nie pospinali, tylko była taka właśnie krótka, mała wymiana zdań. 4. Wzajemne wyrzynanie drużyny. Było to na obozach RPG, gdzie grali młodsi gracze. Była to grupa graczy, która znała się wcześniej i oni mieli taką jakąś dziwną tendencję do tego, że jeśli mistrz gry zabił któremuś z graczy postać, to potem ten gracz, będąc mistrzem gry, zabije o postać tamtemu mistrzowi gry, który już był wtedy graczem. Tak więc to była taka dość patologiczna sytuacja i oni wszyscy grali wtedy ze mną, kiedy ja byłem mistrzem gry. I oni zaczęli robić sobie dokładnie to samo, jak byli graczami. Czyli jak jeden gracz zabił jednemu postać z jakiegoś tam powodu, to potem drugi też starał się to zrobić. No i cóż, trzeba było niestety wziąć chłopaków na stronę, porozmawiać z nimi, że jednak RPG jest rozgrywką, gdzie gramy wszyscy razem i nie możemy sobie od tak zabijać postaci. Było to super słodkie. Pamiętam, ta rozmowa była bardzo poważna z nimi, oni tam wysnuwali różne argumenty, również z tego, że a kiedyś mi On zabił więcej postaci, więc ja mu teraz jeszcze też mogę zabić. No cóż, było to śmieszne. Teraz to wspominam z łezką w oku. Wtedy musiałem sobie tam z nimi troszkę poradzić z tymi chłopakami, pogadać z nimi na poważnie. No i na szczęście zrozumieli, o co chodzi i potem już grali bardzo, bardzo fajnie. 3. Bójka w Cthulhu. Działo się to sporo czasu temu. Myśmy wtedy byli taką zgraną grupą, która grała z sobą w bardzo wiele systemów. I pamiętam, że raz prowadziłem Cthulhu i gdzieś tam wyszły bardzo mocne emocje i istotnie gracze tak naprawdę troszkę zaczęli się przepychać na sesji, już nie tylko i wyłącznie w postaciach, bo tam była taka bardzo mocna scena, ale gdzieś zaczęli się trochę przepychać <laughs> również na sesji. Więc trzeba było szybko przerwać, powiedzieć stop, stop chłopaki, o co chodzi, no i jakoś tak pozwolić, żeby te emocje trochę opadły. Na szczęście, no jako że jesteśmy wciąż przyjaciółmi, to nie było z tym większego problemu, no ale jednak podczas sesji trzeba było trochę zluzować, powiedzieć chłopaki, to tylko i wyłącznie gra. Gdzieś żeśmy za bardzo chyba weszli głęboko w sesję i trzeba było to też rozwiązać spokojnie, dać sobie chwilę oddechu, a potem już graliśmy dalej i było bardzo, bardzo fajnie. 2. Niezrozumienie odgrywania. Wydaje mi się, że już to kiedyś opisywałem, natomiast powiem jeszcze raz. Kiedyś graliśmy w Legendę Pięciu Kręgów, gdzie w tym momencie ja byłem również graczem i moja koleżanka Ania, pozdrawiam serdecznie. I pamiętam, że mieliśmy taką mocną bardzo scenę pomiędzy naszymi postaciami. Ja wtedy tam mocno wszedłem w tą postać i tak mocno na nią naskoczyłem, bo taki miałem charakter postaci, że mogła to zrobić. I zauważyłem, że jednak gdzieś w jej oczach jest taki lekki przestrach, czy przypadkiem ja jako Wojtek tego nie mówię, a nie jako moja postać. Tak więc tutaj w tym wypadku po prostu ja zrobiłem szybką rzecz. Jak zobaczyłem to takie jej lekkie wycofanie, mrugnąłem do niej okiem, żeby ona widziała, że to jest wciąż scena, w którą sobie gramy, a nie, że ja mam do niej jakieś pretensje. Wyszło potem bardzo fajnie i ta scena się świetnie skończyła. Cała sesja też była wtedy, pamiętam, doskonała. 1. Amory na sesji. No dobrze, to jest już taka dość poważna historia, więc postaram się mówić poważnie. To była sesja w Warhammera, którą prowadziłem moim też znajomym. Przyszło kilka osób, które w zasadzie przyszła jedna osoba, która pierwsza zgrała. No i miałem też takich znajomych, którzy przyszli od tak na sesję, ponieważ gdzieś tam rzuciłem w eter, że będę grał, no i ta osoba przyszła. No i graliśmy w Warhammera, gdzie właśnie ta graczka nowa otrzymała skazę chaosu. Problem trochę był w tym, że być może nie ustawiłem tej, nie zrobiłem wtedy sesji zero, wtedy chyba nie było nawet takiego za bardzo, takiej koncepcji do końca. Więc to był mój duży błąd, że nie ustawiłem tego, nie powiedziałem, że jakie są zasady gry. I trochę to mam wrażenie, kolega bardzo nieprzyjemnie wykorzystał. Otóż no, byliśmy dzieciakami, ale Ale still, to jednak jest rzecz, którą absolutnie nigdy w życiu nie powinniśmy robić i bardzo się powinniśmy tego wystrzegać. Na czym to polegało? No koledze się bardzo podoba ta właśnie koleżanka, która przyszła pierwszy raz zagrać w sesję. No i jako, że miała tą skazę chaosu, on był kapłanem, stwierdził, że ją leczy. No i tak brał jej rękę i poprosił ją o rękę, a potem zaczął tą rękę gładzić, mówiąc, że ją leczy. Wyobraźcie sobie, jakie miała przerażone oczy dziewczyna, kiedy jakiś nieznajomy facet, którego zna tam z dwóch, trzech spotkań, nagle robi taką dziwną, krzywą akcję. Tak więc ja tutaj musiałem bardzo szybko zareagować, powiedziałem: dobra, dobra, koniec. I w zasadzie chyba nawet wtedy przesadziłem graczy albo coś, tak więc pamiętam, że no to była sytuacja, w której widziałem, że dziewczyna się czuła super niekomfortowo. To mi dało chyba do myślenia to, że należy po prostu mocno gdzieś graczy tak trochę po pierwsze powiedzieć, co jest dozwolone na sesji, a co nie jest, a z drugiej strony też no, należy też mocno kontrolować graczy, żeby nie robili jakichś dziwnych akcji. Ja pamiętam, że wtedy mocno zareagowałem i to chyba było dość, dość, dość właściwe. No cóż, to była ta top piątka. Serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Fajnie, że mam te wspomnienia i dziękuję wszystkim graczom za to, że mogłem z nimi sobie wtedy zagrać albo im poprowadzić. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, zasubskrybujcie nasz kanał, koniecznie pyknijcie w dzwoneczek, ażeby się Wam pojawiały kolejne filmy. Ja teraz Was już żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, cześć. Spór o defibrylator. Spór o defibrylator. Do 5 razy sztuka będzie. 5. Spór o defibrylator. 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 Defibrylator. 5. <laughs>